Witam w moim pierwszym odcinku, w którym, w którym zagramy w pewną grę. Jest to strzelanka fajna. Jest to taka strzelanka, gdzie chodzi w niej o to, że jest to zwykła po prostu zwykła gra, gdzie m- kurde, jak to się nazywało? Jakby to jest jakby taki zwykły deathmatch. yy, No to jest taki med- deathmatch. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne tryby, ale to jest taki deathmatch. Zarabiamy pieniądze podczas wygranych gier, za co możemy ulepszać broni, chyba kupywać nowe bronie. Z tego, co tam słyszałem. Trochę puszczę muzykę z gry. Ja już tutaj tu chwilkę tylko pograłem. To wam pokażę, co zdążyłem ulepszyć w mojej broni. To jest broń standardowa, zwykła. Dodałem tłumik, fajny celownik. Pokażę wam gaming. Odpalimy sobie gierkę. Fajna mapa, moja ulubiona. No taka, no taka fajna, ulubiona taka. No mamy moje, na, nasz y, przyjaciół. Fre I już od razu mówię, żeby potem w komentarzach nie było, to są boty. Tak, to są boty. Nie wiem, czy w grze, jakby gra niby jest tam na internet i nie wiem, czy czasami gra się z ludźmi, czy jak to jest, ale zauważyłem, że nasi jakby zachowują się, ba- nasi friendy zachowują się bardzo jak boty, na przykład nie biegają na sprincie, tylko tak, mm, mają taki, znają wszystkie mapy, tak idą, idą, nagle w tą stronę, tak wiecie, skręcają, tak wiecie, tak dziwnie chodzą, mają dziwny movement. Nie wiem, może to są gracze, może nie, może tak wygląda sprint czy coś. No nie wiem, ale mi to tam trochę wygląda na takie boty. Gra ogólnie jest to od tego samego twórcy chyba, co stworzył chyba o drugiej wojnie światowej grę. Gra wygląda w prosty sposób, możemy rzucać granaty, możemy się leczyć. Leczenie i także granaty nam się kończą. O, tu, czekajcie. Tu mamy leczenie, tu mamy granatki. Możemy także kucnąć, wybrać inną broń, jak na przykład Uzi.
No i jak widzicie, prawdziwy gracz już by mnie zapewne zabił, więc tak to wygląda. Nie wiem, czy ja mam po prostu taki mały level, a jak mi, nie wiem, zwiększy się level już będę, gr- wiecie, rozgrzeję się, czy tam gra mnie jeszcze uczy, to czy będę grać już przeciwko graczy. Zobaczymy. Po prostu to może być jeszcze taka rozgrywka z botami, a dopiero jak będę mieć, nie wiem, trzeci, drugi, nie, piąty na przykład level, to wrzuci mnie do rozgrywki z graczmi. Jeszcze nie wiem. No jak na razie widać, że to boty. No i on nawet do mnie nie strzela, widzicie? No, jeżeli za jakiś level tam, nie wiem, y, będę grał z graczami, to będzie fajnie, ale jak na razie y, nie, jakby, jakby gra mi się zbyt bardzo nie podoba. Y, no po prostu bardzo mi się nie podoba, ponieważ no, gra się z botami takie, no widzicie, widzicie jak gra, nawet nie ma sprintu, nie chowa się za bardzo. To jest bot, no. Sami widzicie. Nie wiem, czy jak zwiększy mi się level, to zacznę grać z, z graczami. No ale dobra, y, mamy tutaj taką, po prostu pokażę wam rozgrywkę z tej gry. Nie wiem, czy zachęcę was do ściągnięcia, może niektórzy z was grają w tą grę, ale nie wiem, czy w ogóle gra jest w ogóle warta z tego ściągnięcia. Nie wiem, może rozgrywka jest zmieszana, że czasami mogę natrafić na gracza lub na takiego bota, ale po dłuższym rozgr- rozgrzewce zauważyłem, że to boty. Zobaczcie, na przykład pośledźmy takiego, czy chociaż jeden raz włączę sprinta, czy coś. O, tak chodzą. No nie wiem, no nie wygląda mi to na gracza, no. Taki movement trochę mają dziwny, tak nie, nie sprintują, tylko tak powoli. Gracz by rasował, a ten bot, nie wiem, patrzy się teraz tu. No i tak to wygląda. Nie pokażę wam nawet całej rozgrywki z tej gry, tylko... No dobra, dogram tą rundę z botami. Jak na razie chciałbym wam tu pokazać mapę, pokazać wam tutaj też... Um, pokazać wam w ogóle rozgrywkę, czy fajnie się w to gra, czy coś. No ale ja po prostu jakby no nie, nie lubię gry z botami, po prostu... Ach, już zaczęłam gadać głupoty, dawno nie nagrywałem. No po prostu to są boty, nie przyjemnie się gra z takimi botami, nie? Niby gra multiplayer, bo coś tam pisze, że no po prostu multiplayer. No ale jednak widać, że to jednak są boty, nie? No zobaczcie. Czy gracz by tak się zachował? On nawet do mnie nie strzela. O, dopiero teraz jak trochę przy, przy nim pochodziłem.
No tak to wygląda. Wyjdę w ogóle z tej... Wyjdę w ogóle z tej rundy. Niby online, ale jednak no to widać. No więc cześć, do kolejnego odcinka.